Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj mam zdrapeczki za 60 zł. No i mam tak, za 30 gwiezdną kasę, za 20 mam megalinię i dwie zdrapeczki za 5, owocówkę oraz podkowę szczęścia. Także 6 dyszek dzisiaj wkładu i zobaczymy, co tu uda się wygrać. Na początek podkowa szczęścia z numerkiem 39. No i poza liczbami szukamy oczywiście tej podkowy. Także kochani, trzymajcie kciuki i lecimy. 27 oraz 53, 38 i 22. Takie liczby wygrywają, także szukamy. A jest 48, 21, 32, 45, 28, 56, 33, 54, 37 i 52. No blisko było, ale niestety się nie trafiło. Dobra, szukamy kontrolnych. No nie wiem. O, mam M, o, jest K. Dobra, jakoś w miarę szybko poszło. Dobra, to ta leci do kosza. I teraz owocówka z numerkiem 47. Delikatnie Was oddalę. O Jezu, jak się trzęsie telefon. <laughs> Dobra, widać całą, no to lecimy. I na początek arbuz i cytrynka. To tak, arbuz i cytryna. Tu widzę cytrynki. Tutaj arbuzy. I to tyle. Ok. Kolejne owocki. Winogronko i ananas. Winogrono, winogrono. O, tu obok jeszcze ananas. Tu są jeszcze winogrona. Ok, tutaj ananas. Tutaj jeszcze. I tutaj na dole. Ok, chyba wszystko. Truskawka i awokado. Awokado. Tutaj truskaweczki. Ok, tu jeszcze widzę awokado i tutaj truskawkę. Dobra, mam nadzieję, że nic tutaj nie pogubiłam. To lecimy dalej. Gruszka oraz kiwi. Ok, tu już na górze widzę kiwi. O, i nawet gruszka obok.
Tu jeszcze gruszki. Tutaj kiwi. I tu jeszcze kiwi. Dobra. Kolejne owoce. Wiśnie i pomarańcza. To tak, tu jest pomarańcza. Wiśnie. Tu kolejna pomarańcza. I tutaj widzę jeszcze wisienki. Ok, chyba wszystko. Co dalej? Brzoskwinia i borówka. Ok, tu widzę brzoskwinia. Tutaj fajnie. Kokoska już tylko brakuje. Brzoskwinia i borówki. Tu jeszcze borówki. Tutaj. I to w sumie chyba tyle. A nie, jeszcze tutaj borówka. Ok, teraz już chyba wszystko. I ostatnie dwa. Karambola i figa. To tak, karambola. Tutaj figa. Tutaj figi. No i tu karambolki, ale niestety nie udało się utworzyć tutaj żadnej linii, także ta zdrapeczka jest przegrana. No to teraz mega linia, bo oczywiście najdroższa jest na koniec. Także teraz mega linia moje ulubione i mam z numerkiem 12. A troszkę Was zbliżę, o, żeby było dobrze widać. I na początek auto i tęcza. Autko już tutaj widzę. Tęcza też jest. Tu nic, tutaj nic. Ho, ho, ho i do końca już nic. No dobra, to lecimy dalej. Łódka i słońce. To tak, łódź i słońce. I ja nic nie widzę. O, jest słońce na samym dole. No, a łódki nie ma. No dobra, no to lecimy dalej. To teraz kłódka i prezent. O, patrzcie, jakie fajne kombo. Od góry do dołu prezenciki. No pięknie. O, i tu jeszcze czwarty. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Dobra, tu jeszcze kłódka. I tak, czy coś tu jeszcze dalej będzie? Będzie. Tu jeszcze prezent kłódka. No, sporo tych prezentów. Tu jeszcze prezent. Kurde. I kłódka nawet. I na dole, o, to już tylko kłódka. No dobra, ale fajnie teraz posypało. To teraz biedronka i popcorn.
Biedronka i popcorn. Ciekawe, czy były. O, są biedronki. A popcornu, no niestety, nie było. I kolejne dwa. Sakwa i piłka. Sakwa, piłka. Dobra, tu jest sakwa. Tu jeszcze sakwa. Tutaj. O, i piłka też jest. Dobrze. Tutaj sakwa. I tu jeszcze z piłkami. No i dobra, to lecimy dalej. Cytryna oraz flaming. Ok, cytryna i flaming. Dobra, cytrynkę już widzę. Ale flaming chyba nie było. Tutaj cytryny. No i flaminga nie ma. To lecimy po kolejne. Moneta i diament. Monetka i diament. O, tu jest diament. Dobra, tutaj jest kolejny. To nic. Tutaj też nic. No i już nic więcej nie było. Dobra. No tak idzie. No nie wiem, średnio chyba. <laughs> Pióro i korona, ale wiadomo. Czasami może iść gorzej, a zaskoczy nagle wygraną. Pióro i korona. Tutaj korony. Pióro. Tu jest korona. Tutaj i jeszcze na dole. No i dobra, kolejne dwa. Wiśnie oraz klucz. Ok, tutaj są wiśnie. Klucz też gdzieś był. Tak mi się kojarzy. O właśnie, tu jest klucz. Tu nic. Tutaj klucz, wiśnie. I to wszystko. Dobra, lody i serce. No to tak, lody i serce. Czy one w ogóle tutaj były? No właśnie, chyba nie bardzo. <laughs> To teraz tak, pierścionek oraz klapki. Ok, pierścionek i klapeczki. O, tutaj mamy obydwa klapki. Tutaj. I tu jeszcze. Ok. No i teraz co mamy? Foto i winogrono.
Tu już widzę foto. Winogronko. Tu kolejne. No. Winogrona zdecydowanie więcej. <laughs> Ok. No, przedostatnie dwa. Gwiazda i motyl. Gwiazda jest. Tutaj kolejna. Tutaj ładnie gwiazdki. O, i jest motyl <laughs> na samym dole. Dobra, ostatnie dwa, decydujące. Żółw oraz naszyjnik. No to ciekawa jestem, czy coś to da. No tak średnio. <laughs> Ale mamy jeszcze bonusik, także szukamy oczywiście dolarka, ale niestety jest lustro. Także dzisiaj mega linie się nie spisały. No i kontrolne są różne, jak widać. No dobra, no to ta leci do kosza razem z pozostałymi, a na koniec wjeżdża Gwiezdna Kasa z numerkiem drugim. No to zobaczymy. Obyśmy znaleźli jakąś podkowę, a najlepiej serce, a jeszcze lepiej 25 lat. <laughs> Także trzymajcie kciuki. Ostatnia zdrapka, ostatnia szansa na jakąkolwiek wygraną. Także mam nadzieję, że coś tu kurczę wpadnie, żeby nie było pusto. Pizka, karo, bęben, kawa. O, kawę ucięło. Dobra. Diament, szalik, pszczółka, jabłko, astronauta, worek, mafinka, kask. I co dalej? Kwiatek, klaps, dzwon, planeta, ciastka, burger, gitara i ostatnie już symbole, no. Mikrofon, pies, aparat, kolczyki, trefl i ostatnia szansa. Śliwka, no niestety, ale jest jeszcze bonusik, także sprawdźmy sobie, oby to była jakaś kwota, no, żeby coś było. No niestety słońce, no mam nadzieję, że chociaż za oknem będzie słońce w takim razie, bo tutaj, no dokładnie, kontrolne są różne. Także no niestety podsumowanie będzie krótkie, zwięzłe i na temat. Wszystkie zdrapki są puste dzisiaj, także niestety żadnego nawet zwrotu tutaj nie ma na pomnożenie, na kolejne odcinki, no ale to nic, wiadomo, raz dają, raz zabierają, także nie ma co się tym przejmować, tak, to są tylko zdrapki. Także co, kochani, mam nadzieję, że mimo takiego wyniku odcineczek Wam się podobał. No jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału. No i co, kochani, żegnam się z Wami, życzę Wam pięknego dnia i widzimy się na kolejnym odcinku już jutro. Także do zobaczenia. Pa, pa!